Przed Państwem prezentuje się w całym swoim wyposażeniu karabinek Kar 98K. Karabiny tego typu były stosowane powszechnie podczas całej II wojny światowej, a także we Wrocławiu podczas oblężenia Festung Breslau przez żołnierzy III Rzeszy. Karabinek ze względu na swoje krótkie wymiary i niezawodność był używany także często już po zakończeniu działań II wojny światowej w wielu krajach na całym świecie. Przed Państwem pistolet maszynowy MP40, zwany także Schmeisser. Swoją wysoką popularność zdobył sobie tym, że w latach II wojny światowej był najczęściej używanym przez żołnierzy III Rzeszy pistoletem. Był używany także podczas oblężenia Festung Breslau. Znajdującą się obok mnie broń doskonale kojarzyć powinni wszyscy miłośnicy gier militarnych. Jest to niemiecki ręczny karabin maszynowy MG42 o pociskach kalibru 7,92 oraz teoretycznej szybkostrzelności około 1100 pocisków na minutę. Na swoją renomę działał tym, że jest niezawodny. W krótkim czasie potrafi unieszkodliwić naprawdę dużą ilość ludzi i jest bardzo... Widoczny tu karabin to Sturmgewehr 44, znany bardziej jako STG-44 albo MP43. Powstał jako hybryda pistoletu maszynowego i karabinu maszynowego, to znaczy miał mieć stosunkowo niską wagę, być szybkostrzelny i skuteczny. Broni takiej używały formacje Waffen-SS oraz niemieccy żołnierze.
Karabin, który widzimy w gablocie, jest to Mosin WZ-44. Był ten karabin używany przez żołnierzy Armii Radzieckiej w drugim okresie II wojny światowej, m.in. podczas zdobywania Festung Breslau. Karabin ten miał przytwierdzony na stałe bagnet do lufy, co nie było zbyt specjalnie szczęśliwym rozwiązaniem, jednak taki był wymysł radzieckich konstruktorów. Karabin cechował się dość niską jakością wykonania, jednak był solidny, niezawodny i prosty w obsłudze, a także w czyszczeniu i wielu innych czynnościach, co było wielką zaletą tego karabinu.
Pistolet maszynowy, jaki Państwo widzą za mną, jest to PPS-41, popularnie zwaną pepeszą o konstrukcji Georgina Szpagina.
Pistolet maszynowy ten był używany przez żołnierzy Armii Czerwonej praktycznie <clears throat> przez całą II wojnę światową. Cechował się on wielką prostotą budowy, a także niezawodnością, kosztem celności oddawanego ognia. Był używany przez Armię Czerwoną aż do wprowadzenia karabinu Kałasznikowa. Karabin maszynowy, jaki Państwo widzą tutaj, jest to Maxim. Używała go Armia Czerwona przez cały okres trwania II wojny światowej, także podczas Festung Breslau. Karabin ten był w porównaniu do niemieckich MG42 bronią raczej prymitywną i przestarzałą, ale jednak sprawdzał się w warunkach bojowych.